Tak, to wygląda ten zaczep w ten sposób. On jest tak zamontowany. To jest wsuwany. I on musi wyjść w stronę tylnej szyby. To jak sobie odchylimy trochę, to widzimy, że ten pazurek trzeba będzie wcisnąć. Jak go wciśniemy, to tu nam wyjedzie. Tak, można się posłużyć śrubokręcikiem małym. Tak, widzicie, że go wciskam. Tak, i teraz muszę sobie. Mam nadzieję, żeby było widać. Tu już uszczelkę ściągnąłem. Tak, uszczelka jest, tu sobie już trochę odchyliłem. Tu już też odchylone. I tu już nam się odchyla podsufitka. Dobra. Co tu mamy jeszcze? Klamki. Te uchwyty. One w ten sposób wiszą. To są takie małe dzędzelki, które trzeba całkiem wyciągnąć. I tu widać w środku też takie wąsy. Dwa. Te właśnie wąsy, które trzeba będzie lekko ścisnąć lub to sobie od środka podważyć czymś. Są akurat takie fajne, tak, żeby one wyszły. I wtedy pociągamy do siebie. Dobra. To mamy. Teraz tutaj kwestia słupka, tak? Ściągamy tą uszczelkę. O, siedzi. Chyba. Dobra, ściągamy. Tu sobie wrzucamy. I teraz tak. Tu nie widzimy, ale A w środku nie łapie ostrości. Ale tu widać takie białe pazurki. O. Trzeba je sobie trochę wcisnąć. I tu spróbujemy wcisnąć te pazurki białe, żeby wypchnąć. Dobrze by było jednocześnie pociągać drugą ręką to do zewnątrz. Czekajcie, zobaczymy, czy będzie tu widać. Cokolwiek. O. No i ładnie już mi tu tak wyglądają te pazurki. Trzeba trochę sobie ścisnąć i one wtedy łatwo, łatwo wyjdą. No, tam z drugiej strony już to zrobiłem. Ok, odchylone. Teraz tamta strona. Tu już jeden ściągnąłem, ten jest łatwy, tak samo jak klamki. Ściąga się ten mały. Tu mały trzpień, tu jest nawet kawałek wydrążony, żeby sobie podhaczyć i go wyciągnąć. Wyciąga się to i to się w zasadzie wysuwa. Teraz tu drugi. Podważamy sobie od tej strony, cyk, żeby nam zeszło. Ta zaślepka. Zaślepka jest tak zrobiona, że dwa wąsy i tu troszkę haczyk.
I ona wchodzi. Tu sobie wchodzi i zatrzaskuje się. Także to wek. I teraz znowu musimy sobie tu od tyłu sobie podważamy. Wychodzi nam to. To jest tymi, tym i tym się trzyma. No to tylko wsunięte. Więc tu w zasadzie się zahacza na tym i na tym się zahacza. Dobra. Tu mamy. I tu już nam podsufitka chodzi. Ten boczek jest dobrze sobie jakimś takim większym nawet śrubokrętem te całe te czarne mocowania wypchnąć. Tu jest jedno, tu jest też jedno. Tu już mi wyskoczyło czarne, bo czarne do słupka się wszczepia i szary do czarnego się mocuje. To jest tak, o. Tu na tym jednym zaczepie i na tym się wpina w to czarne mocowanie. Dobra, i teraz jeszcze będzie trzeba tu ściągnąć drugi słonecznik, lampeczkę. To się po prostu powinno dać wyczepić. O, są takie tylko haczyki. Tu jest, co tu jest? A mikrofon do głośno mówiącego. Przesuwam w tamtą stronę. I tu schodzi. To są tylko takie ząbeczki małe.
Tu od tej strony sobie przesunąć do tyłu i pociągnąć. To powinno wyjść. I tu sobie pociągamy w dół. Tu możemy sobie odpiąć to, żeby nam łatwiej było. Także tu jak mamy, to jest w suficie w ten sposób. Więc tu są zaczepy. To musi wejść tam. O, tam. I wtedy tu sobie pyk. Więc najpierw ta strona sobie podważamy i wychodzi. Dobra. No i tu już nam prawie całkiem lata podsufitka. Dobra, jeszcze teraz drugi słonecznik. Czyli tu tak odjeżdżamy. Tu tak. Tu nam wychodzi ten klips. Gdzie go tu sobie damy? Tu sobie go damy. No i on sam w zasadzie wychodzi. Aha, i tu musimy go. On jest też na takim haku, więc najpierw ten dziób. Ten dziób najpierw to musi wyjść. O. I później to. Tak to wygląda. No. Dajmy go sobie tu. No i ten.
Tak sobie go zaczynamy podważać. Później dookoła próbujemy go tu.